Partnerem podcastu jest iRes Polska, producent implantów hybrydowych z kwasem hialuronowym.
Ogólnopolskie Stowarzyszenie Implantologii Stomatologicznej O S I S zaprasza do wysłuchania podcastu o stomatologii, implantach, nauce i biznesie.
Patronem medialnym podcastu jest D T I, Dental Tribune International Polska.
Przed mikrofonem Borys Kozielski, witam serdecznie i zapraszam do wysłuchania kolejnego odcinka podcastu o implantologii, a nazywa się ten podcast Stomatologia, implanty, nauka, biznes. Jest ze mną w studiu dyrektor do spraw edukacji O S I S Witold Tomkiewicz. Witam serdecznie.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panie Borysie.
Dzisiaj opowiemy o tym, jak wyglądał kongres, który odbył się.
Trzynasty Kongres O S I S, tak. O S I S Ogólnopolskie Stowarzyszenie Implantologii Stomatologicznej, już trzynasty kongres. Kongresy odbywają się co dwa lata i, i w maju, w maju trzy dni, zwykle dwa dni, tutaj jeden dzień mieliśmy warsztatowy i mieliśmy też, też wyjątkowych wykładowców.
Trzy dni kongresu, trzy dni spotkań. Mhm. Implantoperioprotetyka, chirurgia stomatologiczna.
Od kilku kongresów już tematyka kongresów jest ustalana i również wykładowcy przez profesora Andrzeja Wojtowicza, naszego prezesa, i profesora Myrona Nevinsa, który jest uniwersytet w Harvardzie, uniwersytet w Pensylwanii i również on jest chairmanem wydawnictwa amerykańskiego o implantologii i periodontologii, International Journal of Prosthetics and Restorative Dentistry, i jednocześnie jest chairmanem, teraz już z synem wspólnie z Markiem Nevinsem, jednego z największych sympozjów, który odbywa się w Bostonie od, to było też oni mieli trzynaste i co trzy lata to wyjdzie jakieś trzydzieści parę lat już.
Mhm.
I, i w sumie ten nasz program to jest jakby taka, ta, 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 taka kwintesencja mniej więcej tego, to, to jest ogromny kongres, co jest u nas.
Aha.
Myron Nevins zaprasza zwykle i, i kilku najlepszych wykładowców zagranicznych, którzy przyjeżdżają do Polski, więc mieliśmy, i jak również mieliśmy innych gości. I jednym z takich wyjątkowych gości był na przykład Joseph Chokrun. I on miał, Joseph Chokrun miał warsztat i to jest osoba, tak jak wspominaliśmy kiedyś z profesorem Andrzejem Wojtowiczem w jednym z pierwszych odcinków o rekombinowanych czynnikach wzrostu, że one stosowane są w Stanach od roku dwa tysiące piątego i jakby lepiej regenerują te tkanki miękkie i tkanki twarde, czyli kość.
Mhm.
To w Europie te czynniki, one są jeszcze niedopuszczone.
Natomiast i od to, to, dokładnie to były warsztaty, Joseph Chokrun prowadził, bo Chokrun jest propagatorem pozyskiwania tych czynników wzrostu z surowicy, czyli z pobranej krwi od pacjenta.
I to były warsztaty też, tak? Właśnie. Mhm.
Przy zastosowaniu wirówki otrzymuje się różne frakcje osoczowe i tamte czynniki są zagęszczone, nie aż tak bardzo jak w tych rekombinowanych, bo tam jest ich około tysiąca razy więcej aniżeli normalnie we krwi, I, ale około sześć, siedem, osiem, dziewięć razy więcej tych czynników jest w tych tak zwanych P R F-ach i P R F-ach, w tych frakcjach osoczowych, które polepszają gojenie tkanek miękkich, które zabezpieczają też regenerowaną kość.
Mhm. Mhm.
Nie?
Czyli to nie tylko był wykład, ale również warsztat.
Dokładnie, to, to były też warsztaty. Również był warsztat laserowy z Robertem Millerem i on się cieszył dosyć dużym powodzeniem, bo była jakby dogrywka zrobiona następnego dnia też.
No tak, bo tutaj ograniczona liczba osób była, która mogła wziąć udział i pewnie było więcej chętnych.
Tak. Dokładnie. To były dwa główne, główne warsztaty i one przyciągnęły większość osób w pierwszy dzień, we czwartek, szesnastego maja, prawda? I potem jak przejdziemy do wykładów pierwszego dnia, oczywiście Myron Nevins otworzył i, i można powiedzieć, że, że ten, ten pierwszy dzień, jak mówimy o klinice, to znowu jakby dominowało trochę periimplantitis, dlatego że i Myron Nevins zwrócił na to uwagę, nawet tytuł jego wykładu Zapobieganie periimplantitis, czyli też jakby nawiązanie do tych implantów i hybrydowych, i dawniejszych tych implantów maszynowych i obecnych szorstkich, jak również pewne rozwiązania, które mają temu zapobiec, inne, jak tam tworzenie przyczepu tkanek miękkich do, do jakby struktur rowkowych wykonywanych laserowo, czy też pokrywanie implantów kwasem hialuronowym. I potem Stefano Parma z kolei mówił, jak regenerować kości, właściwie przedstawiał protokół swój regenerowania kości po tych zanikach periimplantitis. Przy czym na dzień dzisiejszy, po tym kongresie akurat wziąłem udział w kongresie innego stowarzyszenia międzynarodowego amerykańskiego w Baden-Baden, D G O I, i, i tam również ci wykładowcy, bo byli ze Stanów i z Europy, i, i ci nasi w Jachrance, i tamci, jak mówili o periimplantitis, zgodni są, nie ma jednoznacznego protokołu postępowania przy periimplantitis, czyli
Każdy jeszcze próbuje coś.
lepiej go unikać. Doku-, dokładnie, dokładnie.
Mhm.
Frank Schwartz, to co wspominaliśmy kiedyś, on proponował implantoplastykę, czyli szlifowanie. To się wydaje być powszechnie stosowane i daje około osiemdziesiąt procent powodzenia, y, które objawia się zahamowaniem tego postępującego zaniku kości i utrzymaniem implantu. Także periimplantitis. Następnie, tak jak zwykle o estetyce, rozmawialiśmy Daniele Cardaropoli. Co było ciekawe, to To jeżeli chodzi o ten właśnie zanik brzeżny kości wokół implantu, bo to periimplantitis zaczyna się od tego zaniku brzeżnego, to Sergio Spinato z Italii, on zwrócił uwagę, właściwie zapre- zaprezentował wyniki swoich obserwacji klinicznych i zwrócił uwagę na jeden czynnik, który może zmniejszyć albo zwiększyć zanik tej kości. Tutaj będę bardziej techniczny, więc to jest informacja bardziej dla implantologów, dla protetyków, bo to tyczy się wysokości łącznika w tej części, czyli możemy powiedzieć tej szyjki łącznika od platformy implantu do brzegu korony.
Mhm.
I tutaj Sergio, wyniki jego obserwacji klinicznych pokazują, że jeżeli ta odległość, ta wysokość łącznika jest dwa milimetry i więcej, to dochodzi do minimalnego tego zaniku brzeżnego, czyli na odwrót. Można powiedzieć, że nie dochodzi do zaniku brzeżnego, jeżeli ta odległość jest mniejsza, czyli jeżeli ten brzeg koronowy jest, jest bliżej platformy milimetr albo mniej niż milimetr, to wtedy ten zanik częściej dochodzi i jest bardziej, bardziej wydatny.
Mhm, mhm.
I tutaj link damy jako bonus do tego odcinka. Na stronie O S I S są umieszczone chyba cztery wykłady, między innymi jest tam też wykład Sergio Spinato. Więc, więc tu od, z tego kongresu dokładnie na ten temat, o którym mówię, więc y, tam proponuję szczególnie protetyków, bo to oni decydują o wysokości, o kształcie profilu tego łącznika protetycznego na, na implancie.
Z tego kongresu, tak? Nagrany. Mhm. Mhm, mhm.
No, y, fenomenalny był Joseph Chokrun. Tak jak wspomniałem, on jest może taką postacią naszą europejską, nie ogólnoświatową czy nie amerykańską, bo tam mają te czynniki rekombinowane. Natomiast Chokrun, on, on jest lekarzem, on nie jest stomatologiem, czyli powiedzmy nie jest lekarzem stomatologiem, tylko jest lekarzem, lekarzem ogólnym i on te badania nad tymi czynnikami P R F-em, oni we Francji prowadzili między innymi z Patrykiem Palaci i te czynniki, jakby efektywność regeneracyjna tych czynników osoczowych zagęszczonych była wykazana w szpitalu oparzeniowym, czyli do regeneracji tkanek miękkich, prawda? Ale co fantastycznego Joseph, Joseph y, mówił i zwrócił uwagę, to jest jakby postępowanie z samą tkanką kostną. To znaczy, żeby te implanty nie wszczepiać z, z, jakby z dużą siłą, żeby one były bardzo ciasno w kości i to szczególnie się tyczy, i tu nawiązał właśnie do tego zaniku brzeżnego, yy, kości, gdzie ta kość, ta, ta, ta najwyższa warstwa wyrostka to jest kość kortykalna, czyli bardzo zbita i tam jest ukrwienie minimalne. I tu Joseph zwrócił uwagę, że jeżeli dawno i niekiedy jeszcze do, do teraz jest przekonanie wśród dużej części implantologów, że ten implant powinien mieć dużą pierwotną stabilizację, szczególnie do natychmiastowego obciążenia i te implanty wszczepia się z dużą siłą, ale powoduje się nadmierną czy bardzo dużą kompresję tej warstwy kortykalnej, słabo ukrwionej i ona potem zanika. I to ma ogromny wpływ potem na po pierwsze i estetykę, jak również w pewnym sensie ona może otwierać drogę do penetracji i zasiedlania bakteriami tej części szorstkiej implantu.
Mhm, mhm.
I tutaj Joseph, i to bardzo pięknie argumentował i pokazywał też y, zdjęcia, wyniki, wyniki badań i, i sugerował, żeby wykonując to, ten nawiert tej części kortykalnej, on powinien być delikatny, raz, a dwa, powinien być trochę większy aniżeli średnica tego implantu w tej części dokoronowej, tego kołnierza, czyli żeby nie stosować tam kompresji. I były pokazane właśnie przypadki kliniczne. Ja nawet rozmawiałem z kolegami po kongresie, nie tak dawno, tydzień temu rozmawialiśmy, gdzie właśnie te obserwacje były identyczne, gdzie, gdzie jeden z klinicystów, tu od profesora Wojtowicza z departamentu, yy, doktor Piotr Wychowański, on dzielił się swoimi obserwacjami, kiedy wszczepiał te implanty, na przykład z dużą siłą, tak, a druga grupa pacjentów to byli pacjenci po natychmiastowych, powiedzmy, ekstrakcjach i implantacji, gdzie były ubytki kostne, czyli jakby te zębodoły były szersze aniżeli średnica implantu dokoronowo i tam materiał, on był pakowany, więc nie było absolutnie żadnej kompresji na tą warstwę korową.
Mhm, mhm. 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 Dokręcania. Mhm.
Co więcej, tej warstwy nie było, ta warstwa musiała zostać zregenerowana, czyli jakby wyjściowo troszkę gorsze warunki, prawda? I absolutnie nie było zaniku, tak, tylko tam ta kość się regenerowała. Czyli tutaj Joseph Chokrun otworzył nam oczy na, na lepsze zrozumienie biologii tkankowej i, i może przejście z takiego bardziej mechanistycznego podejścia do bardziej biologicznego podejścia przy traktowaniu tych tkanek.
Mhm.
No nie, no bo kość to jest podstawa, jak mówili, bone sets the tone, a tissue is the issue, czyli chodzi nam o pewien profil tkanek miękkich, szczególnie w strefie estetycznej, no ale tego profilu nie będzie, jeżeli pod spodem nie będzie tej kości, która y, utrzymuje te tkanki miękkie, te dziąsło, te brodawki dziąsłowe.
No tak.
Także To było, to było, to był jakby, można powiedzieć, fantastyczny experience, doświadczenie, ten występ Chokruna. Ja go potem widziałem właśnie po tygodniu w Baden-Baden, to samo i, i takie samo, takie samo wrażenie i takie samo docenienie ze strony i naszych polskich lekarzy, którzy tam byli, jak również zagranicznych.
Mhm.
No.
Wspomniał pan, że, że można obejrzeć wideo z tego, tak? Będzie jako bonus.
Chokruna akurat nie ma. Ja mówię, na wideo mamy tam, mamy na razie cztery wykłady. Mamy Sergio Spinato, mamy Piotra Majewskiego, Marco Ronda i jeszcze jeden chyba, profesor Myron Nevins, ale, ale umieścimy, umieścimy, umieścimy te, też dokładnie Josepha.
W notatkach do audycji proszę patrzeć, tam będą linki. Mhm.
Dam, damy link do, do strony, do Filmboxu OSIS i, i postaramy się zrobić tak, że jak Państwo wejdziecie po emisji tego odcinka, to tam ten odcinek z Josephem Chokrunem powinien być, a jak nie, to potem sprawdźcie po tygodniu czy dwóch, to na pewno, na pewno do końca roku będzie.
Mhm. No sukcesywnie będą zamieszczane.
<laughs>
<laughs> No tak. Trochę to może czasem potrwać, ale, ale warto poczekać, myślę. A słuchacze mogą słuchać podcastu nawet za rok, także to też nie, to też nie znaczy, że...
Dokładnie.
Dobrze, a drugi dzień jak wyglądał?
Dokładnie.
Bo widzę, że tutaj te, terapia laserowa.
To mieliśmy laser, laserowy, mieliśmy, mieliśmy laserowy dzień, który praktycznie zaczął się, się wykładem dzień wcześniej Roberta Millera i warsztatami jeszcze dzień wcześniej, czyli czwartek, piątek, a tutaj mieliśmy dwie, dwie fantastyczne panie, jedną z Hiszpanii, drugą z Krakowa, specjalistki w laserach i no to, to jakby powiedzmy
Mhm. Vanessa Ruiz Magas i Kinga Grzech.
i, i Kinga Grzech. Kinga jest prezesem Polskiego Towarzystwa Stomatologii Laserowej.
Partnerem podcastu jest iRes Polska, producent implantów hybrydowych z kwasem hialuronowym.
Ma duże doświadczenie, prowadzi, prowadzi badania. No, w każdym razie jest fantastyczne, że, że, że mamy taką jakby modalność działania też las, laserową i to tyczy się przede wszystkim jakby też leczenia periimplantitis, jak również wszystkich zabiegów na tkankach miękkich. Są lasery też do tkanek twardych, także to, to jest osobna, osobna działka. I jedno, co, co nasuwa się, to też trzeba mieć, to co, i co podkreślała i zarówno Kinga, jak i Vanessa, i Robert Miller, trzeba mieć znajomość i rozumienie zarówno biologii, jak i również technologii, czyli długości fal, jak stosować. To nie jest, że, że każdy laser do wszystkiego. Także to trzeba zrobić inwestycje w, w edukację i w poznanie tych laserów, żeby potem móc tymi mieczami świetlnymi, jak Jedi na wojnach gwiezdnych, tutaj w tych dentystycznych wojnach w cudzysłowie efektywnie działać, nie mieć, mieć, mieć efekty, a nie, nie szkodzić.
Mhm, mhm. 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 Ile osób brało udział w tym kongresie?
Około dwieście osób mieliśmy, około dwieście uczestników w kongresie.
No tyle zwykle, tyle zwykle y, mamy uczestników, chociaż bardzo dużo eventów jest robionych i w tym czasie też, też również były inne implantologiczne eventy.
Aha.
No ale to, to co zrobiliśmy z tym filmboxem, to jest, to jest pewna dostępność, że można sobie pooglądać.
No właśnie, to jest, to jest bardzo po- pożyteczne.
Tam są też, tam są też i, i, i co ciekawe, bo tam mamy też nagrane wykłady z dwóch poprzednich kongresów, czyli można porównać to, co było w tym roku, jak będziemy dokładać sukcesywnie te odcinki, wykłady, z tym, co mieliśmy dwa i cztery lata temu.
Mhm.
Też fantastyczni wtedy wykładowcy byli nagrywani i Massimo Simion, on dużo o tym periimplantitis mówił. W sumie to była osoba, która zapoczątkowała te implanty hybrydowe, bo miała dość odwagi, żeby, żeby jawnie wystąpić z tymi niepowodzeniami, które obserwował u pacjentów z implantami szorstkimi od dwutysięczne, po dwutysięcznym roku.
Mhm, mhm, mhm.
Także Simion jest, Istvan Urban. Jeśli chodzi o regenerację horyzontalną i wertykalną w tylnym odcinku żuchwy, to jeden z, no, z mistrzów i nie tylko w Polsce, i w, w tym kongresie na przykład bostońskim, on tam prowadzi już od kilku lat te warsztaty. Także można sobie porównać ten, ten stan wiedzy, ile, ile on postąpił, ale to jakichś dramatu, dramatycznych przełomów nie ma, bo też rozmawiałem z profesorem Myronem Nevinsem, też go pytałem o jakieś, czy są jakby w skali, w skali światowej, czy są jakieś przełomy. Przełomów nie ma. Bardziej chodzi o, może o zrozumienie biologii i o wykorzystanie tego, co do tej pory wiemy, stosowaliśmy, żeby to robić mądrze, mniej urazowo i bardziej efektywnie dla siebie i dla pacjentów.
Mhm. I, I to chyba główne takie tematy, o których powiedzieliśmy, tak?
A tu jeszcze, jeszcze powinniśmy wspomnieć o naszych wykładowcach.
Czy coś jeszcze było?
Oprócz Kingi o laserach, to w pierwszy dzień mieliśmy profesora Piotra Majewskiego i tutaj Piotr, to jakby informacje bardziej też dla lekarzy będą ciekawsze. Piotr mówił o regeneracji w kontekście, i to w ciekawym kontekście, bo temat wykładu był czym kierować się przy wyborze materiałów i technik regeneracyjnych, a chodziło czy jakby z punktu widzenia protetycznego, to znaczy, bo mamy taki, mamy różne materiały, możemy mieć kość własną pacjenta, możemy mieć kość z banku tkanek i mamy materiały kościozastępcze pochodzenia zwierzęcego albo pochodzenia sztucznego, takie jak beta T C P. Przy czym te zwierzęcego też w zależności od rodzaju traktowania tej kości, to one mają albo dużo tych jakby mineralnej substancji, która nie ulega wchłanianiu, tak zwanemu, czyli nie zostaje zastąpiona przez kość, własną pacjenta, albo takie, które mogą być zastąpione w całości. I tu są różne aspekty, bo na przykład, i tu właśnie na to zwrócił Piotr uwagę, jeżeli mamy odbudować tą kość, która będzie w bezpośrednim sąsiedztwie z implantami, wykład Piotra jest na tym filmboxie, więc sobie można to posłuchać, więc jeżeli mamy odbudować kość w bezpośrednim kontakcie z implantami, to musimy dać taki materiał, który nam się w całości zamieni w kość żywą, bo my chcemy mieć ten bone to implant contact, chcemy mieć żywą kość, która zrośnie się z implantem.
Mhm. Mhm.
Natomiast jeżeli mamy pewien deficyt y, objętości wyrostka zębodołowego i, i jakby chcemy polepszyć estetykę, czyli uwydatnić y, brodawkę, czy, czy poszerzyć y, kontur wyrostka i potrzebujemy materiał, który nam tylko tą objętość zwiększy, to wtedy wydaje się być bardziej korzystny do stosowania materiał, który się nie wchłania albo szybko, albo wchłania się w, nie w całości, że jakby utrzyma nam, nam ten kontur. Czyli jak potrzebujemy wypełniacza, to te materiały takie jak powszechnie stosowane bios czy inne pochodne właśnie od, odzwierzęce, to one są dobre, bo one nie zamieniają się szybko w kość albo w, po latach jeszcze widać te cząsteczki, ale utrzymują profil.
Mhm.
Nie? Natomiast też jeżeli stosuje, chce się mieć, mieć regenerację i kość żywą, to tutaj wydaje się absolutnie kość autogenna i kość allogenna, czyli kość od, ze zwłok z banku tkanek i one wydają się zamieniać. zamieniać. To samo potwierdzał Kornel Krasny właśnie. On stosuje bloki allogenne i one w tych jego przypadkach klinicznych już po wieloletnich follow-upach pokazują utrzymanie objętości, a z kolei zdjęcia histologiczne, slajdy pokazują, że jest to kość, kość żywa.
No i nie pozostaje nam nic innego, jak zaprosić do Filmboxu, bo tam można to, co, to, co jest nagrane, obejrzeć.
Dokładnie. Dokładnie. Te, te cztery nie dawaliśmy wszystko od razu, bo tylko chcieliśmy jakby sfokusować. Dołożymy tego Josepha Chokruna, bo jak tu zauważyłem, to rzeczywiście był, był fantastyczny wykład. I, i też y, można korzystać z tych poprzednich wykładów y, czołowych ludzi w branży. O.
Mhm. I zapraszamy na kolejny kongres, czternasty.
Czternasty kongres to on będzie w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, ale dentystów zapraszamy w tym roku, drugiego grudnia, coroczny świąteczny wieczór implantologiczny i też tam przygotujemy y, ciekawy program. Przy czym ten świąteczny wieczór ma troszkę inny charakter od kongresu. No i tak powinno być.
Mhm.
Takie spotkanie bardziej.
Dokładnie.
Mhm.
Znaczy, jeżeli chodzi o program, tam prezentujemy jakby inne, inne rzeczy. Na kongresie to prezentujemy to, co, co zwykle w Bostonie jest prezentowane. Natomiast tam różne, różne takie nowe, nowe, ciekawe rzeczy, które może nie mają jakby wieloletniego czy follow-upu, ale które mogą być interesujące i na pewno są inspirujące, bo wtedy mogą pobudzić do dzielenia się własnymi doświadczeniami, czy stosowania pewnych technik i tak dalej.
Mhm. Mhm. No to zapraszamy w takim razie do subskrybowania naszej audycji, naszego podcastu.
Zapraszamy serdecznie.
Będziecie wtedy Państwo na bieżąco z informacjami, z kongresami, ze spotkaniami i również takie informacje dotyczące nowych filmów, które są opublikowane, będą do Was łatwiej docierać. Moim gościem był pan dyrektor do spraw edukacji O S I S, Witold Tomkiewicz.
Dziękujemy bardzo.
Ja nazywam się Borys Kozielski. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, dziękuję Państwu, dziękuję Panie Borysie. Zapraszamy na stronę podcastu osis kropka org kropka p l.
Partnerem podcastu jest iRes Polska, producent implantów hybrydowych z kwasem hialuronowym.